Puls biznesu do słuchania.
Po wysłuchaniu gości tego odcinka Pulsu Biznesu do słuchania mam wrażenie, że każdy z nich stoi potencjalnie przed problemem nie do rozwiązania, bo liczby nigdy nie wyrażą czegoś niematerialnego. Tymczasem postęp gospodarczy, poza tym, że więcej zarabiamy, mieszkamy w większych mieszkaniach czy domach, jeździmy droższymi samochodami, w lepszych ciuchach, to również w jakiejś mierze kwestia szczęścia. Inaczej idzie się do pracy ze świadomością, że pensja wystarczy dłużej niż do pierwszego. Jeszcze inaczej, gdy wie się, że w ciągu roku stać nas będzie na dwa lub trzy urlopy w ciekawym miejscu albo na realizację własnych pasji. Jeszcze inaczej żyje się ze świadomością, że w razie choroby najbliższy lekarz przyjmie twoje dziecko od ręki, a na odpukać operację poczekasz najwyżej miesiąc. A ta świadomość już nie ma wartości pieniężnej, za to istotny w sposób przykłada się do wzrostu gospodarczego. Tyle tych liczbowo-filozoficznych rozważań na dziś. Za tydzień mikrofon z powrotem przejmie Małgosia Grzegorczyk, która opowiadać będzie o tym, czy z rodziną wychodzi się dobrze tylko na zdjęciach, czy też można z powodzeniem robić również rodzinne interesy. Archiwalne odcinki Pulsu Biznesu do słuchania znajdziecie w swojej aplikacji podcastowej, a także na p b kropka p l ukośnik do słuchania. Paweł Sołtys, do usłyszenia.
Puls biznesu do słuchania.